W maju 2011 roku decyzją uczniów, rodziców oraz grona pedagogicznego Zespołowi Szkół nr 4 w Skierniewicach zostało nadane imię podpułkownika pilota Romualda Sulińskiego. Młodzież decydująca się na naukę w naszej szkole ma do wyboru zarówno klasy licealne, jak i technikalne. Oferujemy wiele przyszłościowych kierunków zapewniających zawody poszukiwane na rynku pracy. Nasze pracownie zaopatrzone są w nowoczesny sprzęt, a praktyki odbywają się na bardzo profesjonalnym poziomie. Godziny lekcyjne dostosowane są do przyjeżdżających autobusów. Niedaleko szkoły znajduje się także stacja kolejowa, dzięki czemu osoby z nieco bardziej odległych miejscowości nie będą miały problemu z dotarciem do szkoły.
Całość za mną! Marsz! Szara piechota, śpiew!
Nie noszą na pasów lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota. Uczniowie udający się do tej klasy zdobywają wiedzę na temat bezpieczeństwa narodowego, systemu obronnego i sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz organizacji polityczno-militarnych. Na zajęciach uczniowie uczą się udzielania pierwszej pomocy, terenoznawstwa oraz orientacji na mapie i w terenie. Odbywają się także zajęcia uczące strzelectwa oraz samoobrony, poznawania technik walki wręcz oraz taktyki i musztry. Uczniowie klasy wojskowej biorą udział w obozach szkoleniowo-kondycyjnych oraz regularnych wycieczkach programowych do Akademii Sztuki Wojennej w Warszawie.
No więc na profilu wojskowym zajmujemy się, mamy zajęcia z samoobrony, uczymy się, jak bronić się przed napastnikami lub obezwładnić przeciwnika, jeśli by doszło do jakiegoś niemiłego incydentu.
W naszej szkole odbywa się obóz wojskowy, jeździmy raz do roku. Odbywają się tam zajęcia z mapy, jak posługiwać się mapą i uczymy się strzelania z broni krótkiej, jak i długiej.
Walczyłbyś za naszą ojczyznę za wszelką cenę, walka wręcz, samoobrona i strzelectwo sportowe oraz wiele więcej w klasie wojskowej.
W klasie policyjnej uczniowie poznają taktyki zapobiegania przestępczości, podstawy prawa karnego i procesowego, działania z zakresu kryminologii i wiktymologii. Dowiadują się też o zadaniach i obowiązkach policji, ponadto poznają zasady prewencji ruchu drogowego. Podczas zajęć uczniowie uczą się udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, podstaw samoobrony oraz zgłębiają wiadomości związane z zasadami funkcjonowania innych służb mundurowych. Szkoła współpracuje m.in. z Komendą Miejską Policji w Skierniewicach oraz Akademią Sztuki Wojennej w Warszawie.
No to wybraliśmy ten profil tak naprawdę, bo wiążemy przyszłość z tym kierunkiem dalej. Na samoobronie i technikach interwencji mamy właśnie techniki interwencji, tam mamy samoobronę, pracujemy z różnymi środkami przymusu bezpośredniego. Mimo że to są takie atrapy, to jednak to już jest jakiś zalążek, w którym my się uczymy już z tym tak naprawdę działać.
Dokładnie tak. Na samoobronie jest typowo praktyka, jakieś tam techniki obezwładniania, tak jak koleżanka powiedziała, wszystko związane z zawodem, a teoria no to bezpieczeństwo publiczne.
Przyszłość pełna akcji, pościgów i ogromnych wyzwań, łap przestępców i dbaj o bezpieczeństwo Polaków. To wszystko czeka Cię, jeśli wybierzesz klasę policyjną.
Idąc do klasy kosmetycznej, uczniowie zapoznają się z zagadnieniami z zakresu podstaw anatomii i dermatologii, poznają techniki makijażu i kosmetyki. Nabywają wiedzę i umiejętności w zakresie przeprowadzania zabiegów leczniczych, upiększających oraz różnorodnych technik masażu. Zajęcia te prowadzone są w specjalnie przystosowanej do tego pracowni zaaranżowanej na wzór gabinetu kosmetycznego. Ukończenie tej szkoły umożliwia podjęcie pracy w gabinetach kosmetycznych, gabinetach odnowy biologicznej oraz spa.
Wybrałam ten kierunek, ponieważ bardzo interesuję się makijażem i pielęgnacją i uznałam, że tutaj będę mogła rozwinąć swoje zainteresowania.
Wybrałam ten kierunek, ponieważ pasjonuję się modą i chciałam poznać również tajniki kosmetyki, gdyż z oferty szkół ponadpodstawowych w Skierniewicach ta była najbliższa moim zainteresowaniom.
Zadbaj nie tylko o swój, ale też i o wygląd innych. Poznaj różne zabiegi pielęgnacyjne i upiększające w klasie kosmetycznej.
Uczeń klasy kształcącej w zawodzie technika grafiki i poligrafii cyfrowej poznaje obsługę nowoczesnego oprogramowania w zakresie grafiki 2D i 3D. Uczy się projektowania, redagowania publikacji i druków, składu i przygotowania do druku. Zapoznaje się z technologią procesów cyfrowych i procesów reprodukcyjnych, nabywa umiejętności projektowania witryn www, tworzenia prezentacji multimedialnych, w tym filmów i zdjęć oraz poznaje użytkowanie urządzeń stosowanych w procesach poligraficznych.
Wybrałem kierunek poligrafii i grafiki cyfrowej, ponieważ dzięki niemu mogę wykazać się kreatywnością oraz użyć w użyteczny sposób swoją wyobraźnię.
Na zajęciach zawodowych uczniowie mogą rozwijać swoją kreatywność. Zajmujemy się pracą w programach z pakietu Adobe. Robimy w nich m.in. różnorakie ulotki, plakaty lub zajmujemy się edycją obrazów.
Uwielbiasz rysować i projektować, czy po prostu masz kreatywny umysł? Uwolnij swój talent i potencjał. Wybierz profil technika grafiki i poligrafii cyfrowej.
Klasa Technika Transportu Kolejowego przygotowuje uczniów m.in. do organizowania oraz prowadzenia ruchu pociągów na szlakach i posterunkach ruchu, obsługiwania urządzeń sterowania ruchem kolejowym czy przygotowywania do odprawy i przewozu przesyłek, ładunków i osób. Patronat nad klasą sprawuje firma PKP Polskie Linie Kolejowe S.A., w jednostkach której odbywają się wybrane zajęcia. Uczniowie za wyniki w nauce mają szansę otrzymać stypendium, a po ukończeniu szkoły mogą zostać zatrudnieni w firmie patronackiej.
Technik transportu kolejowego to bardzo przyszłościowy kierunek. Możesz na nim spotkać wiele wspaniałych osób i czasami działamy na symulatorach, przy czym jest bardzo dużo fajnej zabawy.
Można pozyskać nie tylko wiedzę teoretyczną, ale też praktyczną. Mamy wiele wycieczek na nastawnię, oglądamy wszystkie te urządzenia i mamy też bardzo wielu nauczycieli z pasją, takich jak pani Basia. Pozdrawiam serdecznie.
Chcesz zasilić szeregi polskich kolei państwowych w przyszłości? Na kierunku technika transportu kolejowego zdobędziesz umiejętności, którymi zabłyśniesz, pracując w kolei.
Technikum Automatyka Sterowania Ruchem Kolejowym przygotowuje uczniów do wykonywania zadań zawodowych, takich jak montowanie, diagnozowanie, remontowanie i utrzymywanie w sprawności technicznej urządzeń sterowania ruchem kolejowym. Uczą się także montowania i eksploatowania urządzeń zabezpieczenia ruchu kolejowego na przejazdach kolejowych oraz montowania i utrzymywania w sprawności technicznej urządzeń łączności przewodowej i bezprzewodowej. Klasa również objęta jest patronatem firmy PKP Polskie Linie Kolejowe S.A.
No to poszedłem na ten kierunek, ponieważ są dość dobre zarobki i potrzeba dużo ludzi do tego kierunku. Kierowałem się w stronę no po prostu technikum, żeby mieć od razu pracę i mieć za co zarabiać.
Technik automatyk sterowania ruchem kolejowym to zawód przyszłości w dobie modernizacji linii kolejowych w Polsce. Wybierz właśnie ten kierunek i zadbaj o nowoczesną Polskę.
Uczeń klasy technik logistyk poznaje podstawy spedycji, transportu i logistyki oraz prawa transportowego. Zdobywa wiedzę w zakresie środków transportu, nabywa umiejętności w zakresie rachunkowości i statystyki oraz ubezpieczeń ładunków, uczy się marketingu i sztuk negocjacji w spedycji. Ponadto zaznajamia się z zarządzaniem działalnością spedycyjną, wykorzystywaniem technik informatycznych w rachunkowości oraz technik biurowych. Uczniowie klasy logistycznej uczestniczą w wycieczkach programowych do firm spedycyjnych, logistycznych oraz terminali cargo.
Wybrałem ten kierunek, ponieważ interesuje mnie transport. Na tym kierunku poznasz bardzo dużo rzeczy na temat zapasów, ale też kosztów oraz różne zadania, które pomogą Ci później w przyszłości.
Dzięki wspaniałym nauczycielom lekcje na logistyce są prowadzone w bardzo ciekawy sposób.
Polska jest coraz częściej wybierana jako miejsce lokalizacji inwestycji magazynowych, przez co zapotrzebowanie na logistyków wzrasta. Wybierz kierunek technik logistyk i zapewnij sobie miejsce pracy po szkole.